Witam Państwa serdecznie. Proszę zobaczyć, tutaj już mam przygotowany stół na adwent. Jeszcze może nie do końca, bo jeszcze za tydzień będzie, ale już mam ten stół i te moje ciasteczka. Jeszcze przyjdą różne ozdoby, ale to już jak przyjdzie adwent. Dlatego świeczek jeszcze nie przypalam, ale żeby sobie na przykład umilić ten czas adwentu, można sobie w ten sposób umilić wieczory. I proszę zobaczyć, tutaj są te moje ciastka upieczone. Będę je pakowała jutro i będę rozdawała po rodzinie, po znajomych. Zależy, kto się trafi. I teraz pokażę Państwu właśnie te małe ciasteczka tutaj z marmoladą. Tak one wyglądają. A tutaj jest też pojemnik dla mojego męża na kolację oczywiście. Chyba zasłużył dzisiaj, też pomagał. A tutaj są te ciasteczka, proszę zobaczyć, upieczone, które będziemy nakładać później do tych torebek. Nie włączyłam światła, żeby była ładna atmosfera, ale zaraz włączę po to, żeby Państwu pokazać, jak ładnie wyglądają. Tutaj są te ciasteczka, a tutaj są te cztery różne gatunki ciastek, które dzisiaj piekłam. I w przyszłym tygodniu postaram się jeszcze jedne, które chciałam Państwu upiec, pokazać, jak to idzie. A więc życzę Państwu miłej soboty, niedzieli i możliwe, że do usłyszenia na moim kanale. Dziękuję bardzo. I te recepty, jak dobrze pójdzie, od przyszłego tygodnia będziecie mogli Państwo zobaczyć na moim kanale. Możliwe, że sobie coś upieczecie na ten czas Adwentu. Do widzenia i dziękuję bardzo i zapraszam.